Próba numer 2. Wiesz,
Gdzie by tu przejść, żeby go kurwa złapać?
nie da się, stary. Musiałbyś do wody wyjść. Nie zerwij się, błagam, kurwa. Może iść tam bardziej jakoś naokoło? Nie wiem.
O kurwa.
Dokręcić ci hamulec czy coś, nie?
Nie. Czekaj, dam mu trochę odjechać.
Zerwie się.
Nie. Niech się zmęczy. Oho, będzie chciał wyskoczyć.
Nie wiem, czy go w ogóle wciągasz.
Niech się pomęczy. Skurwysyn. Ja.
<laughs> Jakaś pojebana akcja, stary, w ogóle z tymi szczupakami.
Chcesz tego spróbować poholować?
Nie. Możesz go wyjąć, stary, nie? Normalnie wędkę złamiesz, kurwa. Ciężko to na ujęciu jakby nagrać.
To stań dalej.
Kurwa, nie nagrałem go.
<laughs> Ja pierdolę.
Stary, wyjmij go, błagam cię, kurwa.
Ja mu dam się chwilę zmęczyć. Jest tu blisko. Tam gdzie żyłka. W wodzie.
Ja go nie wyjmę, stary, dla ciebie.
Nie, nie chcę, żebyś go wyciągał, tylko żebyś go chociaż ujął.
Gdzie jest żyłka?
O kurwa, coś puściło jakby.
Masz go?
Cały czas.
Nie wiem, gdzie jest żyłka, stary.
Tu przy... jak jest linia tych krzoków. Tutaj już. On już jest bardzo blisko, lepiej uważaj, bo...
Chuj ta niech nawet ugryzie, kurwa, nie?
Chodź tu, kurwa.
No chodź do tatusia, kurwa. Nie widzę żyłki znowu. A widzę.
W zaczep jakiś wszedł. Nie chciał iść, kurwa, tu w tą stronę.
A już go masz?
Mam go cały czas, tylko on jest w zaczepie jakimś.
A czujesz, że targa?
Nie, ale jest na bank. O, teraz czuję, że targa.
Walka Dawida z Goliatem.
Jest, podchodzi.
Gdzie, gdzie, gdzie? Nie widzę w ogóle żyłki, stary.
Patrz, widzisz płetwę?
Nie.
No wystaje, chłopie, nad wodę.
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
No patrz. Kurwa, ślepy jest.
Jest, kurwa. Ale to jest chyba okoń, stary.
Zaczepy.
Ja pierdolę.
Zaczepy jebane. Nie, to on, kurwa.
Bierz go, targaj go, kurwa, skurwysyna. Ja pierdolę, stary.
Uważaj.
Ja pierdolę, kurwa.
Czekaj, Eryk, trzymaj wędkę, trzymaj wędkę szybko.
Ja pierdolę, stary.
Kurwy! Dawaj miarkę z plecaka.
Ja nie wiem, gdzie ona jest, stary. Ja pierdolę, jest większy od ciebie, kurwa. Ja pierdolę.
Muszę go obrócić, kurwa.
On jest wolny na powierzchni chyba.
No nie. On jak mi przypierdoli, a jest tak śliski chuj.
Prawie się wypiął, chłopie. Patrz, gdzie ma ten. Patrz. Czekaj, bo mi zaplątałeś ten.
Sorry, sorry. Ekscytacja. Jak ci pomóc? Żeby nie zdech, kurwa.
Zdechnąć nie zdechnie, tylko kurwa.
Ale ryba. Jest.
Poczekaj.
Nie boisz się go tak złapać?
Boję się w chuj. Najwyżej mi potnie palce. Kurwa.
Nie tu, tam jeszcze za tą.
Właśnie nie.
Dobra, zmierzmy go, stary.
No. Chodź ja. Ale bydle.
Ja pierdolę, ma stary. Metr? Nie. 90 centymetrów, stary, nie?
Rób zdjęcie z